Witam moich widzów. W dzisiejszym odcinku spróbuję wyczyścić moją belarkę, ale przed czyszczeniem belarki chcę coś Wam pokazać. Znalazłem w internecie i zakupiłem konserwy mięsne. Dzisiaj w internecie napotkałem się na firmę mister Preppers i zamówiłem te konserwy udo z kurczaka i szynka wieprzowa. I okazało się, że mają dziewięćdziesiąt dziewięć procent mięsa, nie mają żadnych sztucznych dodatków. No i oczywiście jest bardzo ważne, że mają trzy lata ważności produktu, więc one tak szybko się nie zepsują. A wiadomo, jakie mamy czasy w tej chwili u nas na granicy. Są niebezpieczne czasy, bo tutaj jest, no, takie czasy, jakie mamy tutaj, helikoptery nas patrolują non-stop, po dwa dziennie latają. I prawdopodobnie będę więcej tych konserw zamawiać. Spróbuję, oczywiście zobaczę, czy jest dobra, ale powinna być dobra, bo jak trzy lata gwarancji, to ja wiem, że jak ja gdzieś się schowam w moim bunkrze, gdzie kartofle mam, no to ja wiem, że ja będę jadł i będzie dobrze. Po więcej informacji na temat konserw zapraszam do opisu filmu, a ja idę belarkę wyczyścić, odstawiam konserwy i idę belarkę czyścić. O, teraz idę, wyczyszczę belarkę. No, zaczynamy moją belarkę czyścić. Jak ona tu wygląda. O, z tej strony to nie ma tragedii za bardzo. No tutaj. O, trochę złota jest. O, no dalej nie dostanę. Jak tutaj wygląda sytuacja? O, tu, o, tutaj to nawalone śmieci. Tutaj to mieszanka wybuchowa. I siana i słoma. Czego tu nie brakuje. Fu. Ostatnio u mnie Krzysiek Kubala belował. No bo u mnie ten belarka trochę wolniej chodzi, a mi zależało na czasie, bo pogoda się zmieniła, ogromny deszcz szedł. I poprosiłem Krzyśka, żeby mi pomógł zbelować. I, i on, po, posłuszny chłopak, zbelował mi.
I takie to było. Bo po Krzyśku później tak wyszło, że musiałem jechać moim zabytkiem, ciukarką. Siano y, moją ciukarką, bo ludzie opisują, że ona nie działa, ciukarka moja, a ona działa idealnie. Bo zrobiła dwie takie przyczepy, to około tysiąca ciuków. To znaczy, że działa. Bo dla mnie proponowali ją sprzedać, ale ja za pięć tysięcy jej nie oddam, bo chcę około dziesięć tysięcy. Bo dobrego sprzętu się nie sprzedaje. Jak ktoś da dziesięć tysięcy za moją ciukarkę, to mogę sprzedać, bo ona jest sprawna w stu procentach. Nie łapie sznurka, bo ja o tym wiem, że ona nie łapie sznurka i nie rozwiązuje tych moich ciuków za bardzo. Wiadomo, że na tysiącu tak z pięć musi być rozwiązanych, ale nie tak jak u innych, bo, bo ja pamiętam, jak kiedyś dziesięć lat temu czy dwadzieścia u mnie robili tymi ciukarkami, to ja pamiętam, jakimi sprzętami robili, że na dziesięć ciuków rozwiązany jeden i się chodziło i się przerzucało, bo ja to pamiętam, a moja jest sprawna w stu procentach. Tak samo jak i belarka jest sprawna. Najgorzej nie mam sprężarki. Tak bym wydmuchał, bo wodą nie można myć, bo będzie rdzewieć, bo później ją schowam, bo już bele zrobione do końca. Już w tym roku na pewno nie będę robił bel, bo mi niepotrzebne. A może ktoś z moich widzów potrzebuje siano, bo mam do sprzedania około stu bel. Cena oczywiście byłaby do uzgodnienia. Owinięte siatką. Jakby ktoś chciał kupić, to zapraszam. A z ceną się dogadamy. No dobra. A jeszcze tutaj z klapy. O, tu to będzie się działo. Fu, o, tu to się dzieje. Fu, fu, fu. O, fu. Aż ręka cała czarna. Fu.
A dobra, może być. Fu. No, i teraz z drugiej strony. Fu. A, jeszcze tutaj. Jeszcze tutaj. Fu. Tam się nazbierało. Fu. Choć trochę będzie czyściej. Bo później zaraz siatka nie będzie podawała. Albo wijać nie zechce, to różnie z nią bywa. No jeszcze tutaj. Tego brudu pełno w jej. Fu. To się nazbierało. O, tutaj o, o, to jest skarb. O, to jest skarb. Skąd toż tam tyle? O, teraz druga strona. Co to pozapchane w tych szczelinach.
O, wyszło. A i tutaj z góry tak samo. Fu, a w oczy będzie sypało. Po oczach daj. Fu, po oczach daj. Dobra, może być. Jeszcze na tym podbieraku trzeba porzucać trochę.
No i dobra, w miarę może być. No, belarkę w miarę oczyściłem. Przydałoby się sprężarka, tylko w tej chwili jest zepsuta. No i oczywiście zapraszam do komentowania, do subskrypcji naszego kanału Gienek i Andrzej. No i do oglądania następnego odcinka.